Jak korzystać z magazynu walut w Rewizorze nexo PRO? W Rewizorze nexo PRO magazyn walut tworzą wybrane konta księgowe specjalnie oznaczone w planie kont do pełnienia takiej funkcji w programie. Takie konta w planie kont najczęściej odzwierciedlają rzeczywiste walutowe rachunki bankowe i kasy walutowe. W celu utworzenia magazynu walut przejdź do modułu Plan kont. W naszym przykładzie korzystamy z domyślnego układu planu kont dostępnego w Rewizorze nexo PRO. W tym przypadku do konta o numerze sto dwanaście rachunki bankowe środków pieniężnych w walutach obcych podłączona jest kartoteka rachunków bankowych podmiotu. Odszukaj syntetykę rachunków bankowych i przejdź do edycji konta. Zaznacz opcję Magazyn walut. Potwierdź konfigurację, klikając Zapisz. Pamiętaj, że program nie dopuści do zmiany ustawień konta, jeżeli na którymś z kont analitycznych wprowadzone zostały już zapisy. W tym momencie operacje walutowe rejestrowane na kontach księgowych powiązanych z kontem sto dwanaście można śledzić w osobnym module programu Magazyn walut. Moduł ten posiada trzy widoki. Widok Zasoby prezentuje jeszcze nierozliczone wpłaty i wypłaty zapisane na walutowych rachunkach bankowych. Istnieje możliwość wzajemnego kojarzenia zapisów według metody FIFO, także pierwsza odnotowana wypłata jest łączona z pierwszą wpłatą. Aby tego dokonać, z górnego menu Operacje wybierz opcję Przelicz. Widok Obroty pokazuje pozycje, które zostały rozliczone. Od takich zapisów można policzyć zrealizowane różnice kursowe. Rozwijając górne menu Różnice kursowe, wybierz opcję Zrealizowane. Następnie określ okres, z którego odczytane zostaną dane. Program utworzy dekret księgowy zawierający zrealizowane różnice kursowe. W module Magazyn walut przeprowadzone operacje zostają dodatkowo zarejestrowane w widoku Różnice kursowe. Istnieje możliwość wycofania wykonanych przeliczeń. W celu usunięcia zrealizowanych różnic kursowych usuń powstały w wyniku ich naliczenia dekret księgowy. Następnie za pomocą opcji Usuń przeliczenia rozkojarz powiązane ze sobą zapisy. Z poziomu modułu Magazyn walut można dodatkowo dokonywać wyceny zarejestrowanych w magazynie walut zapisów walutowych. Rozwiń górne menu Różnice kursowe i wybierz opcję Wycena. Wskaż okres oraz określ kurs dla przeliczeń. Po zatwierdzeniu danych wygenerowany zostanie dekret księgowy zawierający niezrealizowane różnice kursowe. Program pozwala na stornowanie dokonanych wycen. W menu Różnice kursowe wybierz storno oraz jedną z opcji. Storno całkowite wycofa całą wycenę. Storno częściowe wyksięguje wycenę tylko tych zapisów, które zostały rozliczone po dokonaniu wyceny.
Warto zaznaczyć, że parametry dotyczące sposobu generowania dekretów księgowych dotyczących różnic kursowych znajdują się w module Konfiguracja Parametry różnic kursowych.